Cześć, nazywam się Adrianklamczynski, jesteśmy w showroom Samsung Electronics Polska w Warszawie. Wielu moich klientów, znajomych czy rodzina zmaga się w ostatnim czasie z koniecznością pracy z domu. Często zatem dostaję pytania: Adrian, jaki monitor poleciałbyś do zastosowań typu home office? Jakie urządzenie sprawdzi się w pracy, jak i po pracy? Moja odpowiedź to Samsung Smart M7, czyli urządzenie bardzo uniwersalne, hybryda pomiędzy telewizorem a monitorem. Dzięki funkcjom biznesowym takim jak integracja z Office 365 czy Samsung DeX świetnie sprawdzi się do pracy w ciągu dnia, a wieczorem pozwoli na chwilę odprężenia dzięki wbudowanym aplikacjom Smart, takim jak Netflix czy YouTube. Samsung Smart Monitor jest urządzeniem hybrydowym, które spaja zarówno funkcję monitora, jak i telewizora. Pracą urządzenia sterujemy za pomocą dołączonego w opakowaniu poręcznego pilota, zupełnie tak jak w przypadku telewizorów Samsung Smart. Dzięki platformie Tizen urządzenie oferuje wiele funkcji smart, takich jak możliwość uruchomienia różnego rodzaju aplikacji, takich jak YouTube, Netflix, wbudowana przeglądarka internetowa, ale również, co warto podkreślić, aplikację Apple TV. Dzięki możliwości instalacji aplikacji z platformy Smart Hub możemy w dowolnej chwili uruchomić swoje ulubione treści, podcasty i filmy wideo, z których dźwięk będzie odtwarzany na wbudowanych w urządzenie 10-watowych głośnikach. Aplikacja Netflix działa dokładnie tak samo jak na telewizorze, dzięki czemu możemy cieszyć się wysokiej jakości treściami wyświetlanymi również w rozdzielczości Ultra HD. Dzięki dołączonemu pilotowi obsługa jest szybka, intuicyjna, a aplikacje działają bez żadnych opóźnień. Screen mirroring działający w oparciu o Miracast to jedna z podstawowych funkcji tego urządzenia. Wbudowana domyślnie w systemie Windows 10 funkcja pozwala na bezprzewodowe udostępnianie obrazu na monitor Smart bez konieczności łączenia kabli pomiędzy komputerem a monitorem. W zależności od potrzeb użytkownika możemy obraz klonować 1 do 1 lub rozszerzać naszą powierzchnię pracy o dodatkowy pulpit. Aplikacja Apple TV pozwala na udostępnienie obrazu z komputerów opatrzonych logiem nadgryzionego jabłka i podobnie jak w przypadku technologii Miracast pozwala na duplikowanie lub rozszerzanie obrazu, ale także na bezprzewodowe udostępnianie treści z urządzeń Apple jak iPhone czy MacBook, zupełnie tak jak korzystalibyśmy z zewnętrznego urządzenia Apple TV.
Urządzenie posiada również wbudowany moduł Bluetooth, co pozwoli na podłączenie zewnętrznych głośników lub zestawów słuchawkowych w oparciu o tę technologię. Nowa funkcjonalność dla użytkowników SmartThings, czyli Tap to View, wyświetli obraz z naszego urządzenia mobilnego po dotknięciu monitora. Prostota i wygoda działania przy wyświetlaniu i prezentowaniu treści na większym ekranie wprost z telefonu lub tabletu. W dzisiejszych czasach wielu użytkowników korzysta ze swoich telefonów tak jak z komputerów za pośrednictwem np. aplikacji Samsung DeX. Smart Monitor również posiada taką możliwość i to w wersjach przewodowych, jak i bezprzewodowych. Sprawdzenie maila, uczestniczenie w telekonferencji czy praca na dokumentach umieszczonych w telefonie nabiera teraz zupełnie innego wymiaru i jest dużo prostsze niż kiedykolwiek wcześniej. Za pomocą podłączonej do monitora myszki i klawiatury możemy pracować na monitorze tak, jakbyśmy podłączyli do niego zewnętrzny komputer, a nasze ulubione aplikacje będą wyświetlane na dużym 27 lub 32-calowym monitorze. Samsung Smart Monitor posiada również wszechstronne złącze USB-C, dzięki któremu nie tylko wyświetlimy obraz z naszego telefonu, ale jednocześnie naładujemy nasze urządzenie mobilne wprost z monitora. Złącze USB-C potrafi również ładować nasz laptop aż do 65 W ładowania. Wbudowany hub USB pozwoli wykorzystać dodatkowe porty USB, np. do podłączenia zewnętrznej kamery czy właśnie myszki i klawiatury do wygodnej obsługi podłączonych urządzeń. Warto dodać, że dzięki aplikacji Samsung DeX możemy wykorzystać kamerę naszego telefonu, aby np. uczestniczyć w telekonferencji za pomocą Microsoft Teams, Zoom czy innych tego typu aplikacji. Urządzenie posiada także integrację do chmury Office 365, dzięki czemu możemy otwierać i edytować nasze dokumenty Worda, prezentacje PowerPoint czy pliki Excela wprost z chmury, bez konieczności podłączenia komputera. Zdalne podłączenie do komputera wewnątrz naszej sieci może być również nawiązane za pomocą protokołu RDP dla systemu Windows lub VNC dla macOS. Możemy zalogować się na swojego użytkownika, podając adres IP komputera lub jego nazwę sieciową oraz login i hasło użytkownika. Samsung Smart Monitor to urządzenie wielofunkcyjne i świetnie sprawdzi się w ciągu długich godzin pracy, a po pracy dostarczy rozrywki na najwyższym poziomie.